Kiedy myślisz o tym, jak wyglądać młodziej, pewnie przychodzą ci na myśl kremy przeciwzmarszczkowe, zabiegi kosmetyczne, operacje estetyczne, a nawet fryzury, nowe odcienie włosów. Wiele kobiet wciąż wierzy, że istnieją dwie skrajności kolorów, które mówią o wieku. Szary jest synonimem starości, a kasztan oznacza młodość. Dlatego spotykam wiele kobiet z włosami ufarbowanymi na kasztanowo, ale ze śnieżno-białymi odrostami. Myślę, że jest to najczęstszy przykład, gdy kobiety się starzeją. Aby nie wyglądać na starszą niż chcesz i nie chcesz popełniać tych samych błędów, obejrzyj ten film do końca, ponieważ zapoznaliśmy się z opinią specjalistów. Schwarzkopf jest przekonany, że kolory włosów czyni nas młodszymi tylko wtedy, gdy uzupełniasz farbowanie odrostów. Ich zdaniem z biegiem lat wystarczy nieco rozjaśnić naturalny odcień włosów. O ton lub dwa, ale tylko wtedy, gdy jesteś blondynką. Aby wyglądać młodziej, nowy kolor włosów powinien wyglądać naturalnie. Tak jak jasne białe zęby wyglądają nienaturalnie dla siedemdziesięcioletniej kobiety, tak platynowa blondynka traci urok, gdy się zestarzeje. Unikaj kontrastów. To podstawowa zasada strategii przeciwdziałającej starzeniu się. Zaleca się pomalowanie na szary blond. Eksperci od koloryzacji włosów twierdzą, że wszystkie odcienie szarych blond działają doskonale, tworząc młodzieńczy wygląd. Ten odcień równoważy czerwone plamy, zmiękcza rysy twarzy i bardzo dobrze miesza się z pierwszymi szarymi włosami. Wszystkie kobiety w starszym wieku powinny odmówić farbowania włosów na czarno. Staną się zbyt kontrastowe dla twarzy o jasnym kolorze, a główną wadą jest to, że czarne włosy podkreślają każdy szczegół twarzy. Wszystkie zmarszczki, nawet powierzchowne. Dlatego oto trzy najlepsze odcienie włosów dla każdej kobiety powyżej czterdziestego roku życia. Pasemka karmelu. Pasemka karmelowe są doskonałym wyborem dla brunetek, które chcą wyglądać młodziej, nie wprowadzając zasadniczych zmian w swoim wizerunku. Pomogą ciemnowłosym kobietom podkreślić rysy twarzy, nie zwracając uwagi na zmarszczki. Ponadto jaśniejsze włosy dodadzą objętości włosom. Złoty blond. Jeśli masz blond włosy i chcesz nadać im odrobinę świeżości, pomyśl o farbowaniu ich na kolor podobny do melona. Ten ciepły odcień odmłodzi twoją skórę i nada jej promienny wygląd. Balejaż dla miodowej blondynki. Jeśli chcesz wyglądać nowocześnie i świeżo, wybierz ciemną podstawę i dodaj do niej jasne pasma. Aby osiągnąć ten efekt, musisz zacząć od nasady, wybierając odcień najbardziej zbliżony do naturalnego koloru włosów. Następnie należy dodać lekkie, jaśniejsze pasma.
Największym błędem, jaki popełniają kobiety, jest to, że starają się zachować kolor włosów, który nosiły w młodości. Z wiekiem zmienia się odcień skóry, a także tekstura i porowatość włosów. Dlatego ważne jest, aby zmieniać kolor włosów co dwa lata. Nie mówię o radykalnych zmianach. Kilka ciemniejszych lub jaśniejszych pasm również wprowadzi zmiany w Twoim wyglądzie. Mam nadzieję, że zastanowisz się nad moimi radami, jeśli Cię nie przekonałem opiniami ekspertów w tym zakresie. To wszystko na dzisiaj. Napisz w komentarzach, jaki kolor lub odcień włosów preferujesz.